Witam was w nowej serii Zagrajmy w. I to wszystko jednego dnia, nawet dwie serie. To jest Zagrajmy w Tibia Online. Tak,
Nie, to nie będzie zagrajmy na multiplayer, tylko zagrajmy dla jaj.
tak, to jest takie Zagrajmy dla jaj. <laughs>
Ogólnie w Tibie nie gramy, ale tak dla jaj gramy teraz.
Tak, żeby wam się nie nudziło, my sobie gramy.
Ej, tu jest jakiś ziomek, ty, patrz, patrz, patrz go. Patrz, jak się schował.
Czekaj. Pokaż, jak się skampi. Gdzie się skampi?
Szkoda, że nie łączyliśmy sobie PvP. Ale to byśmy sobie potem nie, to byśmy nie ogarnęli. O, tutorial.
No shit happens. O, no tak, tutorial.
Walić tutorial. Mogę to wyłączyć? Mogę. LOL.
What? <laughs> Nie, nie możesz.
<laughs> Spięcie.
Dobra, dawaj, bo zarwiemy nockę na tym, lol. Tak, także zagramy teraz taką grę, która ma naprawdę świetną grywalność.
No. Bardzo, bardzo.
Tak, very much.
<laughs>
Dobra, chodź tu. Bottom. Dup. Okej, dobra, ja gadam z Santiago. <laughs>
Jest.
No. <laughs> Yeah. Yes. Yes. I G. L. Yeah, fine.
To ja już wykonałem, a ty...
A ja się jeszcze męczę, bo mi się zacięła gra, lol. Fajnie, show, pokaż close, okej, close. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. A to ja mam takiego sprinta, że weź.
Nie tam na górę.
A sorry, no ale ja nie ogarniam Tibii, to wiesz. To samo, to.
Ty, tu jest ticket.
Look. Open. Mi się pomyliłem przycisk. Dobra.
Ej, wezmę tego ticketa.
To sobie weź. Dobra.
Przyda się, bo tu słyszałem, że są jakieś tickety na ten. Na update'a.
You have found the bag. Key. Yes.
Przeczytałem to i już nie chcę tego mieć. Ej, ty patrz. Jak z nim pogadasz, to chodź tutaj. Na dół teraz.
Dobra. Już moment. Dobra, gdzie jesteś?
Na dół idź.
A, tam, dobra. Tylko sorry, mam takiego sprint, Uber sprinta mam i wiesz.
Mam Uber Sprinta.
W moim samochodzie.
No, jak to nie? No jak to nie, kurde? No, no wytyfy.
A pogoda, a...
Pogadałem, wziąłem ten płaszcz i tyle.
No to musisz... No to wziął, jak to wziąłeś tego płaszcz, to musi, ten płaszcz to musisz jeszcze z nim padać, lol.
No to pogadałem, lol. Dobra, sam chciałeś, sam tego chciałeś, sam tego chciałeś.
Nie. Jaka kuchnia. Chłop się napracował na kuchnię taką.
Nie no. Tell you something. Of course I need proof that you killed cockroaches. No nie! No wytyfy. No co to kurde jest?
O, patrz.
O. Gwiazda rocka.
<laughs>
Dobra, sorry, bo nie wiedziałem, gdzie ty jesteś. Znaczy wiem, dlaczego mnie nie chcieli przepuścić. No ale to niestety taka nieogarnięta jest Tibia.
No, niestety. Niestety.
Niestety ty. Use. Cockroach. Atak. Atak.
To ty se tam zabij, ja pójdę na dół.
O, mam coś chyba. Open. Tak, lega. Co zbieram na razie.
Aga! Co?
Lega, lega. Mam jak lega, lega. Czekaj.
Musisz, pamiętaj, musisz trzy zebrać.
Trzy nogi.
No.
Atak. Atak mam pod alt. Nie. Atak. Kurde. Nie wiem, bo taki mam atak. Lol. Dobra, whatever.
Już.
Ho! Open.
Tortury ma. Tortury ma.
No, atak mam pod alt. The lol.
Ho!
No.
Ho! Zostaw go.
Dobra, sobie go zabijaj. No, czekaj, mam nieogarnięty atak pod A. Pod R.
Zostaw go.
<laughs> Shit happens. Dobra, mam 3.
Dobra, idziemy na górę. Nom, nom.
Niom, niom.
Nom, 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 nom. Nom, nom. Co to?
No to ja idę na górę.
Co to za... Ty patrz.
No lol. No. Use. Kurde, dobra. W sumie zrobić w następnym odcinku tak, że...
Patrzaj. Ty, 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 ty,
Oj! Spadłem.
Ciota.
No już. Dobra, już. Właśnie teraz wiem, dlaczego mnie nie chciało przypuścić.
Jej. Je.
1000 gold, please. <laughs>
Je.
Boże, hej. 1000 gold, please. Thank you. A, może to hi było, dobra, lol. O, mam advanced, lol.
Nom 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 nom.
Za to nie lubię Tibi.
Bo co, za słaby na nią jesteś.
Nie, bo ty jesteś noobem, dlatego.
A, musisz jeszcze z nim pogadać, idiota.
Okej. No i zaciął się. Dobra. Już, już, już gadałem fajnie.
Hej.
Właśnie, nie, nie, później już się tak lepiej robi, mi się wydaje, a teraz tak średnio. No co ja nie zdobyłem? <laughs> Jezu. Dobra. Whatever. Co ja nie zdobyłem? No gadałem z nim, lol. No. Dobra. Jest, nareszcie. Dobra. O, rybkę dostałem. Dobra. Wait for me. Wait for me, Montezuma. Here they come. He. U, S, T. Kos fajnie. Oj, quest.
Przyniosłem ci. Przyniosłem ci. Już nie musisz tak latać, no.
Mi?
Przyniosłem ci.
Alright. Alright. Bye. No to dawaj. <laughs> To ci dzięki.
Nie wiem, bo coś...
Coś jest rozmanierowane, coś Snickersa nie jadła, wiesz?
Nie wiem, coś się zepsuje ta tyba. Kiedyś... Powiem tak, graliśmy na starej TV, było fajnie na starej TV, a teraz ta nowa Tibia jest do dupy.
Trochę. To jest mój murzynie.
O! <laughs>
Jaki ciota? <laughs> No, rusz to!
A ja mam łopatę, <laughs> chcesz dostać?
Ja mam. Dobra, ej, a to ile trzeba tych gałązek?
Dwie chyba.
Dobra.
A ja idę popatrzeć się, jak się męczysz.
Nie na długo. No. A ja to mam pod sobą, dobra.